Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. E, jak zapewne widzicie, znajdujemy się przy modyfikatorze wyglądu. A to może oznaczać tylko i wyłącznie jedno. E, w dzisiejszym materiale będziemy dalej poszukiwać e, personalizacji, które mi gdzieś umknęły, które ominąłem, czy o których nawet nie myślałem. I tak jak ostatnio z wodnika udało nam się zdobyć pięć z sześciu helm, hełmów, helmów. E, nie mamy tej kałamarnicy, no ale to dobrze wiecie czemu. Tak przy okazji zauważyłem, że też mm, z tej aktualizacji, w której tam walczyliśmy z rojem, nie pamiętam już jej nazwy dokładnie, e, też mamy różnego rodzaju mm, hełmy, maski, których postaramy się dzisiaj właśnie poszukać. Mam jedną. Wydaje mi się, że tą jakoś tam zdobyłem. Nie wiem też czaszka pomiotu jak zdobyć, ale to pomyślimy i nad tym w swoim czasie. Także co? No zaczynajmy. Pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście udać się w kosmos. Kiedy już jesteśmy w przestrzeni kosmicznej, skaczemy i szukamy świata, na którym występują podłe pomioty. Nie wiem, czy na mapie galaktycznej jest jakiś sposób, żeby to zweryfikować. Ja po prostu skakałem na chybił trafił. W momencie, kiedy wskoczyłem do systemu, yy, sprawdzałem wszystkie planety skanerem. Ewentualnie wchodziłem w odkrycia w danym systemie i patrzyłem, czy występują podłe pomioty. Tutaj mamy Wiatę Gamma. Wykryto podłe pomioty, także tam właśnie też się udamy. Oszroniona planeta, wykryto podłe pomioty. No i wio. Także widzimy się na planecie. Kiedy wylądujemy na planecie, na której znajdują się yy, podłe pomioty, poczekajcie, stuknę tu sobie bazę, w razie czego jest szansa, że może wy będziecie mogli skorzystać.
Tak więc, kiedy wylądujemy na planecie, na której znajdują się podłe pomioty. Wykryto podłe pomioty, jak widzicie. Włączamy skaner i szukamy soczystych larw. Musimy ich zebrać. Wiecie co? Im więcej, tym lepiej. Myślę, że jakieś tam minimum dziesięć, może trochę więcej. Fajne miejsce, nie? Na bazę, taki latający klocek. Także zbieramy sobie soczyste larwy. Soczysta larwa jedna, soczysta larwa druga. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie poskanować faunę i florę. Zawsze troszkę z tego wpadnie kaski. Myślę, że jeżeli z dziesięć uzbieramy, to będzie wystarczająco. Kurde. Trafiłem? Trafiłem. Gada. Największy problem jest, żeby to... Żeby je znaleźć, nie? Bo nie występują, jak widzicie, zbyt często. Więc tutaj troszeczkę czasu musimy poświęcić. Także ja lecę zbierać, no i widzimy się za jakąś małą chwilkę. No, zbierzemy jeszcze tą jedną i się zajmiemy zabawą. E, troszeczkę mnie tutaj planeta, muszę przyznać, przytrzymała, ponieważ nie chciałem nagrywać w nocy, żeby to ładnie wyglądało wszystko, żeby było w miarę jasno. E, później w międzyczasie jeszcze dwie burze mi się narysowały, więc też nie chciałem nagrywać. No ale w końcu udało się. Mamy tych larw trochę zebrane. I co robimy? Zmiażdż larwę. Powinna się pojawić, jest mamuśka. Rozwalamy mamuchę.
Najlepiej jest kompletnie olać pozostałe robaki, zająć się tylko i wyłącznie na niej skupić. No i mamy. Odblokowano czaszkę pomiotu. Eee, dlaczego mówiłem, żeby tych larw... Karaluch grid, niedobre. Eee, dlaczego mówiłem, żeby tych larw zebrać dużo, około dziesięciu, nie? Powiedziałem. Ponieważ jeśli chodzi o nasze nagrody za walkę z matką, w sensie nasze czaszeczki, które dostajemy, czy nasze hełmy, które dostajemy, jest to czyste R N G. Co to znaczy? To znaczy, że mogą nam się yy, powtórzyć te nagrody i tak jak w tym wypadku nie dostaniemy nic, nie? Dlatego próbujemy dalej. No coś mi się tutaj paprało. Padaj. Czekajcie, zdjęcie. Będzie na, na miniaturkę, nie? Tym razem dostaliśmy szczęki łowcy. Także jak widzicie, tych e, masek jest cztery albo pięć. Na koniec filmu wam dokładnie powiem, ponieważ mam zamiar te wszystkie mm, larwy, które zdobyłem, zużyć tutaj i odblokować y, wszystkie y, te zmiany wyglądu egzokombinezonu, nie? Także widzimy się za małą chwileczkę, jak te wszystkie walki się zakończą. Znajdujemy się na anomalii, czyli zapewne podejrzewacie, co się stało. Ano stało się to, że wszystko poszło zgodnie z planem. Weźmy sobie weba. Jak widzicie, wszystkie odblokowane. Czaszkę pomiotu mieliśmy chyba z ekspedycji, jeżeli się nie mylę. Albo chitynowe żuwaczki. Szczęki łowcy.
Bioluminescencyjne nakrycie głowy. Fajnie, że można kolor tego zmieniać. Paszcza matki roju. No i te żuwaczki, czyli dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. E, udało się zdobyć, powiem wam, bez większego problemu. Co prawda, musicie liczyć się z tym, e, że R N G bywa brutalne. Czasem pięć, sześć walk pod rząd nie dostawałem nic, a później jedno za drugim wypadło, nie? Także zużyłem około na pewno ponad dziesięć larw, a poniżej piętnastu, nie? Także jak uzbieracie piętnaście larw, myślę, że bez problemu będziecie w stanie wszystkie te cztery hełmy zebrać. No dobrze. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o e, niezałatwione sprawy, przynajmniej niezałatwione sprawy przeze mnie, bo mi to zalegało, nawet nie wiedziałem o tym, że mi to zalega. E, następny film myślę, że będzie trochę bardziej techniczny odnośnie damage'a, broni, e, multinarzędzi. Także muszę się do niego ciut mocniej przygotować. No ale z pewnością się pojawi. Widzimy się w niedalekiej przyszłości. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.